Dzień dobry, kolejna odsłona modernizacji Warszawy Zachodniej. Wciąż, aby dostać się na nowe perony sześć i siedem, trzeba korzystać z kładki, przejście podziemne nie funkcjonuje. Z nowości doprowadzono schody na peron numer cztery, ale jeszcze nie można z nich korzystać. Rusza E U sto sześćdziesiąt zero jedenaście Intercity Zielonogórzanin do Warszawy Wschodniej. Dzisiaj mamy piękną, słoneczną pogodę, ale jest dość zimno, około dwa stopnie na plusie i bardzo przejrzyste powietrze. A jak przejrzyste, to na zbliżeniu możecie zobaczyć Pałac Kultury i Nauki. Oj, proszę, trafiłem na Impulsa dwa Szybkiej Kolei Miejskiej w Warszawie. Tym razem dwie jednostki w klasycznych barwach Szybkiej Kolei Miejskiej w Warszawie. Poza remontem mamy teraz także kryzys migracyjny, więc pojawiają się napisy w języku ukraińskim. Jest sporo osób z Urzędu Transportu Kolejowego w tych pomarańczowych kamizelkach. A tak prezentują się nowe perony i zaraz zobaczymy, jak prezentuje się peron numer osiem. Dochodzimy do zejścia do peronu numer osiem. Jak widzicie, jeszcze jest zamknięty, ale napisy na peronie są już gotowe. Tu stoi jakiś skład techniczny, jakaś drezyna. Rozwieszona została już sieć trakcyjna. Tu mamy kolejny pojazd torowy. Zaraz zobaczymy z przodu, jak on wygląda. Taka torowa ciężarówka. Ciekawy pojazd. I jak to wygląda? Są tory przy peronie ósmym, a tu mamy dodatkowy tor, który kończy się w tym momencie kozłem kolejowym. O, tutaj zobaczymy, czy coś z tego dalej się urodzi. Na razie jest koniec toru. A tu mamy budowę trochę kontenerowców.
Tutaj też się odbywają prace. Jak widzicie, troszkę zbliżeń poglądowo. A na samym końcu jest peron numer dziewięć, który, jak wiecie, już funkcjonuje. A poza peronami postój odbywa kibelek Polregio, czyli znajduje się między Warszawą Zachodnią a Warszawą Główną. Idę teraz kładką i taki widok jest na peron numer osiem z kładki. Przyjrzymy się bliżej tej drezynie z peronu numer siedem. Tu będzie wejście na kładkę, widzicie, schody są prowadzone i będą jeszcze jakieś budynki tutaj powstawać, bo jak widzicie, jest mocno rozkopane i są kładzione, kładzone funda-, fundamenty. Dużo pracowników. I widok z góry na peron numer osiem. Tu jak widzicie jest magazyn na peronie. I widzimy również, że tory mają tutaj przy peronie numer osiem rozjazd i łączą się w jeden tor. A teraz schodzę na peron numer siedem. Obiecałem wam pokazać drezynę. Oto i ona. Drezyna Budimexu, który jest firmą, za którą stoi cała operacja o nazwie Modernizacja Warszawy Zachodniej. Funkcjonuje już oznakowanie peronu, peron ósmy, tor siódmy, sektor B. Tu taka ciekawostka, drezyna jest przyblokowana, żeby przypadkiem się nie ruszyła. Przy peronie numer siedem i nie tylko napis Warszawa Zachodnia jest prostopadle względem torów, a przy peronie ósmym ten napis jest tak na skos bardziej. A tutaj mamy odrapany stary budynek.
Wielki napis Warszawa Zachodnia przy peronie numer siedem oraz przy peronie numer osiem. A poza peronami w kierunku Warszawy Centralnej, Warszawy Głównej mamy sporo rozjazdów i zapewne miejsce, gdzie stoi tutaj ten kibelek, będzie wykorzystywane właśnie jako tory postojowe. Peron ósmy i tutaj na krańcu wschodnim można korzystać tylko z toru numer siedem, bo jak widzicie, tutaj jest barierka, która broni dostępu do sąsiedniego toru. Zobaczymy, jak to wygląda kawałek dalej. Zbliża się pociąg osobowy do Łodzi Fabrycznej, który wystartował z Warszawy Głównej i wjeżdża na tor piąty przy peronie siódmym. Interregio sto jedenaście dwadzieścia dziewięć, Warszawa Główna, Łódź Fabryczna, rusza! Spacerujemy sobie teraz peronem numer siedem. Oglądamy, co się dzieje, jak wygląda peron numer osiem. Ja wam mogę zdradzić, że pojawia się tutaj tor numer dziewięć, więc można korzystać z obu torów, ale nie na całej długości peronu. Tam troszkę panowie rzucają metalowymi elementami. Tutaj już są gotowe gabloty na rozkład jazdy i informację, ławeczki. Brakuje tutaj wiatrochronu, który przykładowo jest na peronie numer siedem i na peronie numer sześć. A my teraz nagramy wjazd Intercity Sobieski z E P zero dziewięć zero dwadzieścia siedem.
Wagon restauracyjny oraz wagon pierwszej klasy.
Pociąg W K D ze stacji Wojskowa Leśna.
A tak wygląda wiatrochron. Są ławki, ochrona przed wiatrem i deszczem, śniegiem. Całkiem fajny wynalazek. Tutaj mamy stary budynek nastawni, czyli U F O tak zwane. I mogę powiedzieć w zasadzie tyle, że peron numer osiem niewiele różni się od peronów, które już zostały oddane do użytku. A to widok na nowy budynek dworcowy i robię zbliżenie teraz na napis Warszawa Zachodnia. A tu mamy kilometraż trzy kilometry dwieście metrów, troszkę ponad do stacji Warszawa Centralna. Dotarliśmy prawie na sam koniec peronu numer siedem i osiem. I dla porównania peron, który jeszcze jest tutaj w budowie, peron numer sześć, jest o kilkadziesiąt metrów dłuższy. Poza peronami, jak widzicie, jest dużo różnych elementów, tak powiem. Troszkę sprzętu, troszkę pojazdów
Szanowni Państwo, informujemy, że od trzynastego marca bieżącego roku nastąpi zmiana rozkładu jazdy pociągów.
i podobnie tam w oddali, już daleko poza peronami, rozjazdy.
Nowy rozkład dostępny jest na plakacie.
A tu mamy całą nową konstrukcję zadaszenia z napisem Warszawa Zachodnia.
Pociąg Intercity ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Praga.
Tu mamy mini podnośnik, a obok zwój,
Pociąg osobowy do stacji Deblin jedzie na tor dwudziesty przy peronie drugim.
który bardzo ładnie się prezentuje w słońcu. A tutaj przejazd techniczny Flirta, który dojechał do peronu numer dziewięć i teraz będzie jechać w kierunku Warszawy Gdańskiej, ale najpierw musi albo swoje odstać, a na pewno musi zmienić tor.
Pociąg W K D ze stacji Warszawa Śródmieście W K D do stacji Wojskowa Leśna Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
I po raz kolejny w dniu dzisiejszym trafiam na Impulsa dwa szybkiej kolei miejskiej. Tu nam przecina jakaś A K M K, ale tutaj w kolorze takim niebieskim, głównie z gwiazdami.
Przemyka sobie impuls drugi i druga jednostka w klasycznym malowaniu szybkiej kolei miejskiej w Warszawie. Te impulsy drugie można przede wszystkim rozpoznać po tym, że mają dużo większe wyświetlacze. O,
Konwentka ze stacji Warszawa Główna do stacji
a tu jeden z panów jest w podnośniku.
Opóźnienie.
I dla porównania odstęp między peronem szóstym a siódmym jest sporo większy niż ten między peronem siódmym a ósmym. Sami zobaczcie. Ruszyła ta nasza torowa ciężarówka. Możemy zobaczyć ją w akcji. Na pewno w tym momencie panowie kontrolują to, w jaki sposób jest rozwieszona trakcja. Tu musi być wszystko na tip-top. Wciąż na nowo otwartych peronach brakuje tablic peronowych, czyli tablic z odjazdami pociągów w czasie rzeczywistym, ale być może one się pojawią wszystkie jednocześnie, gdy zostanie oddany do użytku również peron numer osiem.
Na tor pierwszy przy peronie szóstym.
Szybkie pytanie do znawców. Zobaczcie, tutaj jest kabel, który łączy dwa sąsiednie tory przy obu peronach i moje pytanie brzmi, po co jest ten kabel? Tutaj mamy kolejny kabel i on ucieka głęboko w tłuczeń. Do czego on służy? Wjeżdża Express Intercity Premium na tor pierwszy przy peronie szóstym.
E D dwieście pięćdziesiąt zero zero pięć. Przejazd techniczny Kolei Mazowieckich to pociąg Flirt E R sto sześćdziesiąt, który zmierza w kierunku Warszawy Głównej.
Do stacji
Peron numer sześć.
Planowy przejazd
Bardzo wielu pasażerów czeka na T L K Lubomirski z Gdyni do Krakowa. Tor pierwszy przy peronie szóstym podejmie za chwilę pociąg T L K Lubomirski prowadzony przez E P zero dziewięć zero zero trzy.
ze stacji do dwudziestu
Zrobimy zbliżenie na ten napis.
Do stacji Kraków Główny przez stację Opoczno Południe, Włoszczowa Północ, Miechów odjedzie z toru pierwszego przy
Bezpłatne przejazdy dla obywateli Ukrainy, taka naklejka. I jest klasyczny kibelek, który leniwie podstawia się.
Może być monitorowany lub patrolowany przez funkcjonariuszy.
To tory podmiejskie oczywiście.
Uwaga podróżni, sprostowanie. Pociąg Intercity ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji
I kolejny impuls dwa szybkiej kolei miejskiej w Warszawie. Cały w klasycznej okleinie. Dziś są bardzo długie postoje w kierunku zachodnim. Melduje się opóźniona około czterdzieści pięć minut Intercity Silesia. Mamy dwie epoki zatem przy peronie szóstym. Jest sygnał dla T L K Lubomirski. Lada chwila powinien ruszyć.
I tak też się dzieje. osiem wagonów na T L K Lubomirski. Lokomotywa E P zero dziewięć zero trzydzieści dwa w okleinie kolejowe A B C. Dzisiaj prowadzi pociąg Intercity Silesia do Pragi. Zbliża się Griffin E U sto sześćdziesiąt z Intercity Mewa do Świnoujścia. E U sto sześćdziesiąt zero trzydzieści i nowe, czyste wagony. Brawo P K P Intercity. Przy peronie piątym ta tablica peronowa nie działa już dobre kilka miesięcy. Tak samo jak i ta tablica zestreczowana kilka miesięcy już nie pokazuje odjazdów pociągów.
Objazd pociągu o godzinie czternastej dziewiętnaście. Planowy przyjazd pociągu
A między torami przy peronie piątym mamy depozyt szyn.
przy peronie szóstym. Pociąg kończy bieg.
Wjechał E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero osiem do Raciborza.
Papierosów elektronicznych
Rusza, <coughs> przepraszam, Intercity Mewa.
Pociąg osobowy ze stacji Skierniewice do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor dwudziesty przy peronie drugim.
Wagon combo.
Pociąg Intercity Mielecki ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Raciborz. W środku składu wagony z numerami dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu.
A my przy peronie piątym podejmiemy teraz kolejnego dziobaka, czyli E D dwieście pięćdziesiąt.
Planowany odjazd pociągu o godzinie czternastej dwadzieścia jeden.
Ze stacji Warszawa Główna do stacji Poznań Główny przez stację Siedlce, Rogow, Łódź Główna i Łódź Kaliska, Sieradz odjedzie z toru piątego przy peronie siódmym. Pociąg S K M S jeden ze stacji do stacji Otwock odjedzie z toru dwadzieścia przy peronie drugim.
A tutaj skład Kolei Mazowieckich z Warszawy Wschodniej do Góry Kalwarii, dwa razy E N pięćdziesiąt siedem A K M oraz za nim skład z Siedlec do Warszawy Zachodniej, który zjeżdża na tory postojowe.
Pociąg osobowy ze stacji Radom Główny do stacji Warszawa Zachodnia jedzie na tor dwudziesty drugi przy peronie drugim.
A za nim mamy E N sto W K D i mamy też kolejną A K M-kę.
Pociąg W K D ze stacji Grodzisk Mazowiecki Radomska do stacji Warszawa Śródmieście W K D jedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
Tak się akurat teraz trafiło wiele pociągów podmiejskich naraz.
S P Intercity Premium ze stacji Kraków Główny do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Centralna Iława Główna.
Dworcowe Gołębie. Rusza Intercity Pilecki z Warszawy Wschodniej do Raciborza.
Pociąg W K D ze stacji Warszawa Śródmieście W K D do stacji Grodzisk Mazowiecki Radomska wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero osiem. Wjeżdża skład Interregio do Warszawy Głównej. E N pięćdziesiąt siedem A L jedenaście czterdzieści osiem.
Pociąg osobowy do stacji Dęblin wjedzie na tor dwudziesty przy peronie drugim.
A ja serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!